Dobra. Myszka dobra podłączona. Niestety ta moja myszka natekowa średnio sprawdza się w DayZ w armie, bądź w jakichkolwiek innych strzelaninach. Więc podejrzewam, że możemy zacząć grać w DayZ Breaking Point. Z drobniutkim opóźnieniem, ale jak to się mawia, jak to mawiali nasi dziedowie, lepiej późno niż wcale. Daruj komuś życie. Nie, daruję ci życie, przepraszam. Jak to mi daruje życie? Ja będę żył, nic mi się nie stanie. W tym momencie jeszcze mi nic nie grozi, chyba. Chyba. <laughs> Tak drobniutkim. Nie no, wybaczcie to opóźnienie. Naprawdę wybaczcie. Nie miałem takiego planu, ale nagle mi jedna rzecz wyskoczyła i musiałem po prostu zadzwonić w jedno miejsce. I tak to po prostu się skończyło. Z tego, co mi się wydaje, to ja ostatnio skończyłem w Komarowie. W Komarowie skończyłem i jesteśmy teraz w Komarowie. Czy to był zombie? Tak, to jest zombie. W ogóle można było trochę grę podgłośnić, podejrzewam. Czy to nie byłby zły pomysł? No, zdecydowanie.
Cannot fire.
O. Troszeczkę powinno być lepiej. Czy ogarniam już mapę? Tak samo jak ostatnio, czyli prawie wcale. <laughs> Nie no, coś tam pamiętam z Czarnorusi, no ale wiecie, to trochę tak jak przez mgłę, tak? Sprawdzę, czy tu coś jest. Czasami w tym budynku lubi coś być, bądź w tych baraczkach. Dzisiaj na razie ogólnie sam gram, ale jak ktoś mnie znajdzie i będzie friendly, no to w sumie nie widzę powodu, żeby nie grać wspólnie. Jest kanister i kanister można byłoby zajumać. Rotator też nie byłby zły. Ojej, zombie. Dobra, nic mi nie zrobiło. Czyli jest całkiem ok. Tamten mnie nie zauważył, czyli też jest całkiem ok. Jakby ktoś się wiedział, w Breaking Poincie są chociażby tasery, czyli możemy kogoś porazić prądem. To jest całkiem fajną opcją. Czy ja mogę tego? Nie mogę go wziąć, tak. Muszę trochę sobie do plecaka pochować rzeczy. Koło możemy schować do plecaka. Mam nadzieję, że nam nie zje tego koła. Na szczęście nie zjadło. Flary tak samo schowamy. Bukłaczek też schowamy. I mam nadzieję, że ta amunicja też nam się tam... Nie zmieści się. Zjada amunicję. Dobra. Czy tam starczy miejsca na rotator, wibrator?
Starczyło miejsca. A jeszcze starczy miejsca na jerrycana. Jakbyśmy coś znaleźli. Nie wiadomo, co znajdziemy tak naprawdę. A czy ja mam tutaj skrzyneczkę? Kurde, nie mam nawet skrzyneczki. To w sumie ten wibrator, rotator nie będzie nam potrzebny specjalnie. Już widzę, ale jerrycan może się przydać. Myślałem, że ja znalazłem tutaj, jak poprzednio grałem, skrzyneczkę. Tak mi się wydawało, ale widocznie musiało mi się wydawać. Kurde, amunicja jest wszędzie. Gorzej z samą bronią. Dobra, padł. Tek 9. Jakoś nowy rodzaj amunicji do nowego rodzaju. Podejrzewam karabinku bądź innego pistoletu. No i jest ogólnie noc. Jak ktoś ma jakieś wątpliwości, dlaczego jest tak ciemno, nie ma kolorów, no to kurde jest noc. Co tu jest? Smoke grenade. A tu flary chyba? Nie, a scrap metal, ale nie mam i tak skrzyneczki, więc to bez sensu. Ale chyba słyszałem muszki, czyli gdzieś tu ktoś padł. Podejrzewam. W ogóle jak tam u was z widocznością? Widać coś? Bo mnie tak w sumie widać, co nieco widać, ale u was może być to trochę gorzej widoczne, podejrzewam. O, amunicja do Enfielda. Jakbyśmy znaleźli Enfielda, o kurde, to byłoby imba. Kurde, cała masa części tu jest. Cała masa części. Dobrze. Widać, okej. Puszki. Co tu jest? Smoke grenady. Syf. Wszystko widać. No dobra, to git. A tu, co to? Aha, to są w sumie też puszki i papier toaletowy. Super. Co mamy tutaj w tym dzienniku? No, w sumie to mamy, że nie możemy go... Nie wiem, czemu nie działa. Że się wyłącza ciągle. Nie mam pojęcia czemu. Może sobie będę musiał sobie potem sam ten... O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus, trochę mi tam. Źle mi poszło się. Słyszę gdzieś zombiaka. No i dobrze słyszę. Kurde, jak zawsze. A, jak zawsze. Siekiera imba. Dobra, tu nic raczej nie ma. Tu nic specjalnego nie znajdziemy. Papier toaletowy do Mołotowa. No co wy, serio? Ej, to spoko. Ej, to spoko. W sumie nawet ma to sens. Dobra, będzie mały Benny Hill. Czy gdzieś tutaj jeszcze coś rozbudowali i można gdzieś wejść? Czy też nie za bardzo? Trzeba po prostu biec dalej przed siebie tak naprawdę. Chwila, balota jest w tamtą stronę, czy balota jest za mną? Tak mnie ciekawi.
Moskit hajsizm. Spoko, spoko. Przede mną. Tak właśnie mi się wydawało. Że to jednak jest przede mną. W kiblach w Komarewie można znaleźć strój terrorysty. <laughs> Ja wolę tego nie sprawdzać. O, co za pajac mi trąbi na podwórku. Ciekawe, czy to słyszeliście. Czy mam wersję Steamową? Nie, mam wersję nie Steamową. Wersję z sklepiku Bohemii, oficjalnego internetowego sklepiku Bohemii. Myślałem, że trąbi w DayZ. No właśnie nie. Właśnie to nie trąbnęło w DayZ, tylko mi trąbnęło w życiu realnym, co ciekawe, za oknem. Ogólnie warto też sprawdzać wszystkie możliwe miejsca praktycznie, bo no trochę tu dodali budynków i nowych rzeczy w tym Breaking Poincie. <laughs> Zabierz mu samochód. <laughs> Chyba podejrzewam, że to raczej nie wchodzi. Nie wchodzi w rachubę. Kuźwa, ale ogólnie ciemno. W pizdu ciemno. Dobrze, że choć trochę podjaśniłem ekran. Więc wy coś widzicie i ja coś widzę. Ja bym pewno w takim wypadku, znając życie, bym nie podjaśnił sobie ekranu, tylko bym działał z latarką, chociaż to trochę niebezpieczne oczywiście. Ale ogólnie innej opcji by nie było, żeby się nie chciało w cudzysłowie cheatować poprzez po prostu podjaśnienie ekranu. No ale na streamie takie coś nie wchodzi specjalnie w rachubę, bo to już kompletnie nic by nie było widać. Sniper I see you. <laughs> Ciekawe. Tak, no w tym dodali nowe budynki, nowe rodzaje zombie, trochę większy spawn lootu, tak. Znaczy ogólnie do końca nie wiem, co dodali, bo nie wczytywałem się. No ale to łatwo samemu można zauważyć, że jest więcej rzeczy, więcej budynków, ogólnie więcej wszystkiego. No i też nowe rodzaje zombie też są. Na jednego już raz trafiłem i było go naprawdę ciężko załatwić. Ja dobrze idę. Chyba ta. Widziałem światło za tobą. Podejrzewam, że to było po prostu od gwiazd. Jest opóźnienie, tak. Jest opóźnienie. Tam chyba 8-sekundowe powinno być opóźnienie. Średnio 8 sekund opóźnienia jest w DayZ. W DayZ, Boże, na streamie. Ktoś biegnie za tobą. Pewno komitet powitalny. Nikt nie biegnie. Bez trollowania.
Prima aprilis. Boże młody, zaraz bana ci dam. Znaczy fajne to w tym DayZ jest to, że można się ukryć w tym breaking poincie. Nie licząc tego dzienniczka, w którym można zobaczyć nick tam, to jako tako nigdzie nie ma podanego naszego nicku. I można się pierwszy raz ukryć bez jakiegoś kombinowania tak naprawdę. Oczywiście jak ktoś gra tak jak ja na swoim normalnym niku, to wiadomo, że to raczej łatwo go znaleźć. Jednakże jakbym na przykład zmienił nick na przykład, nie wiem, na Anna Karenina, no to już by mnie nikt nie znalazł. Póki byście nie zauważyli na streamie mojego nicka, to raczej nie byłoby takie proste. Co my tu mamy? Nic ciekawego. Na pewno dobrze idę. Czy idę w stronę baloty? Widzicie coś, co by się tam przydało, czy raczej nie za bardzo? To miasto to balota już. No, to dobrze. Czyli idziemy dalej i będzie lotnisko, tak? Można samochodzik znaleźć na balocie. Ale balocie w sensie mieście, czy balocie w sensie lotnisku? Takie podstawowe pytanie. Wiecie, po ciemku to wszystko inaczej trochę wygląda. Lotnisko, no tak myślałem, dobra. Jest i lotnisko. No w sumie już jesteśmy na nim. <laughs> Czy coś tam w oddali widać, ale to jest chyba kupa złomu, podejrzewam, tam po prawej. Tak mi się wydaje. No tutaj trochę zombiaków. Trochę złomu jeszcze na horyzoncie się pojawia. Ogólnie nic specjalnego. Warto sprawdzić też... Warto sprawdzać kontenery, bo w nich też się pojawia lód. Dobra, pozbędę się ogonu.
Dobra. Jest git. Tylko czy coś tu będzie, czy się w ogóle... Ktoś mówi muchy. Ja nie słyszałem ani nie widziałem much. A teraz słyszę, ale nie wiem, gdzie one są. No ja nigdzie nie widzę żadnego ciała w tym momencie. Nie. Właśnie to może być od tych żołnierzy, wiecie? O, dzień dobry. Jak na górę? Aha, chodź, czekaj, jeszcze tu można wejść. A nawet nie wiedziałem, że tu można wchodzić, wiecie? Co ciekawe. Nie, nic nie ma. Boże, ale jest Maku jest spoko. Przynajmniej powinien być. W teorii. Właśnie chcę iść na hangary. Nic. Jezus! Jezu! I chuj. <laughs> Właśnie poznaliście nowy rodzaj zombie.